Z wydawnictwem Bezdroża związany jestem już ponad piętnaście lat, więc śmiało mogę powiedzieć, że zaczynałem prawie że na początku istnienia firmy. Karierę swoją rozpocząłem w dziale handlowym i do dziś dobrze pamiętam, że w naszej ofercie wówczas było jedynie kilka tytułów i to bardzo egzotycznych i takich trudno dostępnych dla przeciętnego turysty. Była to Mongolia czy podróż koleją transsyberyjską. Oczywiście z biegiem czasu pojawiało się coraz więcej tych przewodników, coraz bardziej dostępnych, takich jak Ukraina, jak Rumunia, Bułgaria czy Chorwacja. Rozpoznawalność i znajomość tych przewodników wśród klientów cały czas rosła. I myślę, że takim bardzo ważnym elementem, dlaczego to się stało, było, był fakt, że Bezdroża od zawsze aż do dzisiaj bardzo dużą wagę przykładają do tego, aby wyszukiwać autorów polskich, którzy podzielają podobne, podobną pasję do, nasz, do naszej, do podróżowania. I myślę, że to było głównym, głównym elementem tego, że Bezdroża zyskiwały cały czas swoją popularność. Szczególnie, że wówczas nasi konkurenci starali się wydawać przewodniki raczej na licencjach partnerów zagranicznych. Więc myśmy pokazywali taką polską stronę podróżowania, a nie z punktu widzenia jakiegoś zagranicznego turysty. I to było fajne. Oczywiście wraz z rozwojem tej oferty rozwijały się równocześnie potrzeby co do szerszej sprzedaży naszych przewodników na terenie całego kraju. I wówczas uważam, że bardzo kluczową, jak się okazało, decyzję podjęli właściciele wydawnictwa ówcześni, żeby skupić się jedynie na wydawaniu tych przewodników, na przygotowywaniu ich, na koncepcjach, na produkcji, a całe, całe kwestie związane z dystrybucją, z logistyką, z procesami operacyjnymi wydawnictwa przekazać jakiejś dużej firmie z ugruntowaną pozycją. Pamiętam, że wraz z Tomkiem Ostrowskim odbyliśmy kilka, kilka spotkań z dużymi wydawcami na terenie całego kraju. Natomiast szczerze mówiąc, decyzja o wyborze naszego partnera padła dość szybko i precyzyjnie i został, zostało nią wydawnictwo Helion z Gliwic. Myślę, że oprócz oczywiście kwestii biznesowych, bo to w takich projektach jest najważniejsze, Drugą kluczową kwestią było to, że poznaliśmy ludzi, którzy podzielali tą samą pasję do podróży co my. No i w ten właśnie sposób wydawnictwo Bezdroża stało się częścią grupy wydawniczej Helion, a ja wraz z Bezdrożami trafiłem do działu handlowego wydawnictwa, w którym udało mi się pracować do dzisiaj. Bezdroża dzisiaj to jedna z wiodących marek grupy wydawniczej Helion, która operuje praktycznie na wszystkich segmentach rynku wydawniczego w Polsce. To przede wszystkim informatyka, z której firma się wywodzi i, i jest znana od lat. Jesteśmy liderem tego rynku, ale to też książki dla kadry menedżerskiej, biznesowe, to również poradniki psychologiczne, to również poradniki motywacyjne, które cieszą się bardzo dużym uznaniem. Kolejnymi dziedzinami, w których prowadzimy działalność, to literatura obyczajowa, literatura faktu, literatura podróżnicza pod brandem właśnie Bezdroży, w której mamy bardzo dużo znanych autorów z całego rynku. Bezdroża dzisiaj to, myślę, kilkaset tytułów dotyczących kierunków zarówno polskich, ale również całego świata. Myślę, że ciężko by było znaleźć miejsca, których jeszcze nie zdążyliśmy opisać. To kilkanaście serii precyzyjnie dobranych do sposobu podróżowania, do, do potrzeb danego klienta. Przygotowujemy przewodniki dla turystów, którzy wybrali bardziej zorganizowaną formę turystyki z biurami podróży, ale również dla indywidualnych klientów, którzy cały czas próbują samemu eksplorować czy to Polskę, czy, czy cały świat. Mamy przewodniki dla rowerzystów, mamy przewodniki dla pasjonatów gór. I to zarówno tych, którzy wybierają się z rodzinami, z dziećmi na małe ekspedycje w bliskie góry, ale zarówno dla tych bardziej wymagających pasjonatów górskich wypraw. Najnowszym projektem w naszej ofercie to przewodniki specjalistyczne trekkingowe, ale również dla profesjonalnych wspinaczy wysokogórskich, którzy eksplorują Tatry czy, czy najwyższe szczyty Alp. Bezdroża swój rozwój zawsze opierały na obserwacji zmieniających się trendów na rynku turystycznym, zarówno co do sposobu podróżowania, ale również co do, co do potrzeb zawartości tych przewodników. Zaczynaliśmy od przewodników praktycznych, w których w których zamieszczaliśmy całą masę informacji dotyczących sposobu podróżowania, przemieszczania się po danym kraju, czy o bazie hotelowej, czy wszelkich takich aspektów. Natomiast w dobie internetu, gdzie ta informacja jest bardzo łatwo dostępna, zrezygnowaliśmy z tego na, na kosztem tego, że staramy się, aby nasze publikacje były teraz przede wszystkim inspiracją dla, dla ludzi, którzy, nie wiem, chcą rozpocząć podróże, szukają nowego sposobu na podróżowanie albo różnych ciekawych miejsc. Sukces wydawnictwa Bezdroży to także niewątpliwie siła naszych partnerów. Przykładem takiej szerokiej współpracy jest nasza wieloletnia umowa partnerska z Ergo Hestia, w myśl której nasz partner otrzymał logotypy na wszystkich naszych przewodnikach, a w środku zostały zamieszczone jego reklamy. Równocześnie odbywają się cykliczne kampanie reklamowe, promocyjne, zarówno do naszych klientów, ale również do klientów Ergo Hestii. Myślę, że uczciwie mogę powiedzieć, że współpraca z tak renomowanym partnerem pozwoliła naszym przewodnikom zyskać jeszcze większą wiarygodność wśród naszych klientów. Natomiast z drugiej strony Ergo Hestia uzyskała renomowanego partnera, dzięki któremu była w stanie ugruntować świadomość wśród, wśród klientów Ergo Hestii jako ubezpieczyciela aktywnego turysty. Sposób prowadzenia biznesu przez, te, przez ten cały okres dwudziestu lat pozwolił wydawnictwu Bezdroża przekształcić się z niszowego wydawnictwa w bardzo ważnego uczestnika rynku przewodników turystycznych. I przyznam szczerze, że mamy na pewno potencjał, a na pewno duże ambicje ku temu, aby zostać absolutnie numerem jeden na tym rynku.